Witajcie.
Witajcie!
Witajcie, mamy jeden jogurt.
Ale to jest wyzwanie od dietetyczki. Wspólnie z dietetyczką, dietetykiem blisko Ciebie, przygotowaliśmy kolejną wskazówkę na oczyszczanie. Poniżej w linku znajdziecie, jak się do tego przygotować. A my z Przemkiem przygotowaliśmy...
Mamy, mamy koktajl
Koktajl już piliśmy.
i mamy banan
Banana będziemy robili, tak. A my z Przemkiem przygotowaliśmy dla Was trzy ćwiczenia, tak, które będziemy wykonywać.
i
Dodatkowo polecamy dzisiaj piękna pogoda, żeby wyjść na spacer z pieskiem, z rodziną. Ewentualnie można iść pobiegać. To co? Zaczynamy?
bieganie.
Tak, pierwsze ćwiczenie. Przemek staje koło mnie. Biegniemy i boksujemy. Boks, ręce pracują i wysoko kolana do góry. Przemek jest gotowy? Uwaga! Trzy, dwa, jeden, boks. Mocno. Oddychamy, oddychamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, uwaga, dziewięć, dziesięć. Przechodzimy do pajacyków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Ok, drugie ćwiczenie. Przemku, chodź do drugiego ćwiczenia. Wypad nogi w przód. Wykrok. Chodź, Przemku. I uwaga, noga na dół. Raz. Pomożesz mi? Na brzuszek siadaj, no. Okej. I uwaga. Z obciążeniem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, co to za buziaczki? Siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Takie tylko.
Okej. I zmiana. Raz, dwa, można posadzić. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Okej. I przechodzimy na plecki. Położysz się na brzuszku.
Wasze ulubione ćwiczenie. Uwaga, leżymy i bioderka do góry. Trzymamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
A mamy.
To przejdź tam. Sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Jeszcze pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Super, zmiana. Chwila, druga strona.
A
Biodra do góry, uwaga, jedziemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Przemek, wracamy. Siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Wracamy.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Okej. To co, druga seria. Ja zachęcam was do wspólnych ćwiczeń z dziećmi.
Bal, balony, balony,
Jeżeli nie macie kogo zostawić, kogo z dzieckiem, to jak najbardziej dziecko może uczestniczyć. To jedziemy.
balony są.
Tak, wstajemy do góry i robimy bieg, tak?
<laughs>
Przemku, wstajemy do góry. Uwaga, i Przemek pokazuje, jak się biega. To jedziemy, hop, boks. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, dziesięć, dziewięć, brzuch wciągnięty, osiem, ręce pracują, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, dwa, dwa jeszcze, jeden, pajacyki, raz, dwa, trzy, świetnie Przemek, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, Przemek jeszcze pajacyki, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Co? Na, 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 na. Tak.
Wyrównujemy oddech, Przemek, chodź do mojego następnego ćwiczenia. Idziesz czy nie? Chodź z obciążeniem.
Popędzeniem
No to idziesz, no to nie idziesz. Uwaga, wypad. I jedziemy. Raz, dwa, trzy, cztery. Można ręce. Pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Zmiana.
i pojadę do taty.
Kolano.
Pojadę do taty.
Raz, chwilkę. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, słyszę, osiem, dziewięć, dziesięć.
Pojadę do taty. Pojadę do taty. Pojadę do taty.
I na pleckach Przemek. Przechodzimy pod bioderkami mamy. Uwaga na plecki bokiem, przejdź szybciutko. No. Uwaga, jedziemy.
Jadę do taty.
Góra. Ręka do góry, noga do góry. Raz, dwa, trzy, cztery, Pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Ok, zmiana. Zamkniemy. I uwaga, zmiana druga. Biodra do góry. I jedziemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, osiem, dziewięć, dziesięć. Ok. Dzięki za dzisiaj. Miłej niedzieli. Pozdrawiam, buziaczki. Pa.